Jakiś czas temu zrecenzowałem dla Was MacBooka z 2015 roku. Komputer poza przesadnie wysoką ceną, stosunkowo niską wydajnością, cierpi też na brak nadmiaru dodatkowych portów. I tak jak z dwoma głównymi problemami ciężko sobie poradzić, tak z tym ostatnim chyba dałem radę. Na wstępie dziękuję firmie MobiDick za udostępnienie mi przejściówek do testów, a tych w zależności od naszych potrzeb jest stosunkowo sporo. Przed prezentacją nadmienię, że przejściówki występują we wszystkich wersjach kolorystycznych do MacBooków. Ja jako osoba z teamu Space Gray wybrałem według mnie jedyny prawilny kolor. Zacznijmy od najważniejszej według mnie 3 w 1. Funkcjonalnie najlepsze rozwiązanie. Port USB typu C do ładowania Maca, HDMI do podłączenia podrzutnik, telewizor, monitor oraz USB 3.0 dla pendrive'a. Cały kabel wykonany jest niezwykle starannie, a różni go od innych na pewno fakt możliwości odkształcenia go. Sam adapter wykonany jest z aluminium z szlifami na kantach. Według mnie mocno to przypomina rozwiązanie znane z iPhone'a 5S, SE. Czy to dobrze, czy źle? Sami musicie sobie odpowiedzieć na to pytanie. Jako drugi adapter mamy USB typu C na USB 3.0. Powiedzmy 1/3 tego, co było we wcześniejszym przykładzie. Dedykowany dla osób potrzebujących tylko przejściówki, na przykład do pendrive'ów, myszek na kabel. Jakość niczym nie odbiega od adaptera 3 w 1. Mam też taki od Apple i muszę powiedzieć, że Innergie pod względem jakości i faktu posiadania USB 3.0, Apple'owskie nadmienię ma 2.0, miażdży to z firmy z Cupertino. Dodając do tego jeszcze wersje kolorystyczne, robi się nam fajna alternatywa i zamiennik. Trzeci kabelek jest to USB-C z zakończeniem, z wejściem USB, niezastąpione przy ładowaniu MacBooka przez powerbanka. Ja swój komputer ładuję w podróży zrecenzowanego jakiś czas temu Chiro 20 100 mAh. Naprawdę świetna rzecz. No i czwarty kabelek, kabel do transmisji danych pomiędzy urządzeniami ze złączem USB typu C. Coraz więcej smartfonów z Androidem zaczyna posiadać takie złącza, na przykład flagowiec od Huawei'a P9 mi na przykład służy do ładowarki do MacBooka po prostu.
Według mnie tego typu rozwiązania to niewątpliwie fajna rzecz, mówiąc o wizualnych aspektach takich przejściówek. A nie ukrywajmy, dużo z nas wybiera Apple, kierując się, rzecz jasna oczywiście, systemem OS X oraz iOS, przy pełnej zależności pomiędzy nimi. Jednak poza tym, mam wrażenie, a przynajmniej dla mnie osobiście, liczy się też wygląd naszych iUrządzeń, a te przejściówki są wykonane wręcz wzorcowo dla urządzeń z nadgryzionym jabłkiem. No i teraz, moi drodzy, pojawia się pytanie, czy warto? Aby odpowiedzieć sobie na to pytanie, musimy porównać ceny przejściówek Innergie z cenami od przejściówek z Cupertino Apple. I zacznijmy od 3 w 1. Innergie versus Apple. 279 zł versus 379 zł. Porównajcie sobie wygląd, ocencie sami, a jeszcze jednocześnie zostawicie sobie stówkę w kieszeni. Podpunkt B. Adapter USB typu C na USB 3.0. 79 zł versus 89 zł dla Innergie. Trzeci kabelek USB typu C z wejściem na USB-A. 79 zł versus brak oryginalnej od Apple. Jednak znalazłem na stronie apple.pl taki zamiennik Belkina za 129 zł, czyli tutaj również na plus cenowo, jeżeli chodzi o Innergie. No i ostatni kabelek, czyli ten USB-C, 119 zł versus 129 zł Apple'owski. Zresztą, moi drodzy, co ja będę gadać? Wejdźcie sobie na apple.pl oraz mobidiag.pl i sami się przekonajcie, jak to wygląda, jakie są ceny. Ja tutaj nie mam nic do ukrycia. Przedstawiam fakty. Według mnie lepsza jakość, jest ładniejszy oraz przede wszystkim, co najważniejsze dla nas, niższa cena. To atuty Innergie. Atuty Apple są takie, że to Apple? Pozostawiam Was z tą odpowiedzią na to pytanie, a tymczasem dziękuję serdecznie za ten materiał. Zachęcam, moi drodzy, do subskrypcji mojego kanału, dania mi tej motywującej łapeczki w górę, a tymczasem dziękuję serdecznie za ten odcinek, miłego, spokojnego popołudnia, pozdrawiam i see ya!